Zabieg korekcji przegrody nosowej jest zabiegiem chirurgicznym wykonywanym najczęściej w znieczuleniu ogólnym. Chirurg bądź laryngolog ocenia we wziernikach morfologię zniekształcenia. Mogą być różne przyczyny i różne miejsca i też różne związane z tym dolegliwości, w zależności od tego, czy mamy do czynienia ze skrzywieniem przegrody w części chrzęstnej czy w części kostnej, różne techniki mogą mieć zastosowanie. Cięcie do tego zabiegu wykonywane jest w przedsionku jamy nosowej. Najczęściej jest to cięcie na granicy skóry i błony śluzowej lub w obrębie błony śluzowej, tak zwane cięcie Kiliana. Następnie w odpowiedniej warstwie odpreparowujemy chrząstkę czworoboczną przegrody nosowej oraz części kostne przegrody, docierając zwłaszcza do tych miejsc, które są krzywe, nieprawidłowe, złamane, tych miejsc, które utrudniają drożność przewodu nosowego. Następnie przy użyciu odpowiednich technik, odpowiednich czynności staramy się zrobić wszystko, aby jak najlepiej poprawić tą drożność, czyli albo usunąć fragmenty, które przeszkadzają, jeżeli jest to możliwe, albo wyprostować tą część chrzęstną i przyszyć ją w linii pośrodkowej tak, aby przegroda była prosta i aby w przyszłości nie powodowała problemów z drożnością przewodu nosowego.